Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Spicowany gulf. No i Zabrze, które jeszcze śpi. Pusto, ludzi brak. No, stadion Górnika to wiadomo. No a tu na dole jest Smart Gym. No niestety trzeba było jechać na Smart Gym na Zabrze. Czy niestety, tu się wszystko zaczynało, tak szczerze powiedziawszy. Tu zacząłem przygodę ze Smartem, bo był pierwszy, który był dla mnie najbliżej. Marcin jechał na piąto do roboty, piąto trzydzieści. czternasta wyłaził z gruby. K F D. Podniecony sutek. I zadupiał od razu na siłownię na Zabrze, żeby nie robić dwóch, dwóch tych samych tras praktycznie. To zadupiał od razu po treningu, po siłowni na trening. I to była taka jedna wielka rundka. No, a teraz szósta z groszem. Idziemy robić bench press. Został mi ostatni tydzień bench pressa od Seby. Teraz mam sto czterdzieści pięć, siedem serii po trzy, a chyba za dwa dni będzie sto pięćdziesiąt pięć serii po dwa. I koniec. <laughs> No to się wdupił. Ozonowanie jakieś od zero zero do siódmej rana, nie? Mm, a widzicie, na czym ja już jest, ja? Mm, a jak muszę wam powiedzieć, że jak ja jest na czajnie, to mnie cisną Grzegorzki. I ida na spiętych pośladkach, bo tu nie ma kaj się wyłonaczyć. Oj, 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 that's fantastisch, normalnie. Ja, ja, tego mi trzeba było z rana. Bych wiedział, to ciulą na Katowice. Zjebałem. Szukamy sracza. No, doczekałem się. Oczywiście czajny zszedł, chociaż ryjok jeszcze czerwony, ale już go nie czuję. No, także okiele jak zwykle, strefa, tym razem w Zabrzu. Otworzyłem to siłownię, kurwa. Puściutko jeszcze. No więc jedziemy od razu bez pierdzielenia. Mamy godzinkę czasu, bo więcej chyba na to nie będzie trzeba było. sto czterdzieści pięć, jak dobrze pójdzie. Urłaki, przystojniak. To wszystko, ta cała strefa, te wszystkie ogromne ciężary, tam cała strefa crossfit i tam różnego rodzaju old school. No i tam w lewo, w chuj, tam elejko, sprzęt. To wszystko za czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie. Tako siecióweczka. Jak tu nie chodzić? No taka siłownia, kurwa, kurwa. Paki koń, paki koń, paki koń, pako, pako, pako.
Żeby tak wyglądać po czterdziestu minutach treningu, siedem serii po cztery, siedem serii po trzy bench pressa, sto czterdzieści pięć kilo. No i taka rampa yy, bicepsa od dwudziestu do dziesięciu kilo. Bez przerwy. Aż do usrania, aż nie będziesz umiał zrobić. Kurwa, jaka łapa. Czekaj, teraz, teraz, teraz. Patrz. Kurwa, kurwa, łapa. Przed wal-, już nie, po jednym waleniu już, przepraszam.
Ty będziesz coś dokładać?
No i Marcin już jest po treningu. Dzisiaj po przeszłym miesiącu przerwy w końcu mi się udało zrobić przysiaden machen. Aż mi zarosło. Także no, skończyłem na sto dziewięćdziesiąt kilo. Może i bym zrobił więcej, ale stwierdziłem, że no po takiej przerwie bez pasa, bez pasa, z neoprenami, w butach, bez czapki było też to, bez pasa i bez, bez pasa i bez czapki było zrobione. To <clears throat> jest to całkiem dobry wynik, bo jakbym miał pas, to pewnie bym szedł koło dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, więc a po co to komu? Na co to komu to potrzebne? Komu to potrzebne? To by nic nie dało w sumie. Także no, jestem zadowolony, że w końcu się udało. Na razie nic nie boli, chyba już w ogóle nic nie będzie bolało, więc możemy wdrążać przysiady. I kto wie, na co tam się jeszcze przyszykujemy. A coś tam się szykuje. Zaczynamy ostatni trening bench pressa. Potem docelowo Sebix powiedział, że ma być tydzień przerwy od wyciskania. Także no przed chwilą mi się kurewsko nie chciało. Nawet się zdrzemnąłem chwilę po treningu, było takie osłabienie.
E, no i co? No i sto pięćdziesiąt kilo pięć serii po dwa. Mam nadzieję, że zrobię. Chociaż mnie coś pobolewa bark. Także jadymy no pain, no gain, everybody sunshine reggae. No i dzisiaj jest ten dzień, że już coś zawiozę Sebiksowi z siłowni, z piwnicy, także kończy się jedno, no a na smarcie trzeba napieprzać teraz. Na pełnej kurwy. Zobaczymy, może w sierpniu są jakieś zawody. X P C chyba, bo coś w tym stylu. Może się przyszykujemy, jak noga nie będzie boleć. Także no taki będzie plan docelowy. O, Grzesiu zaś. E, patrzcie, oddałem sprzęt. Widzicie, jesteście świadkami. Także Sebik mnie nie będzie tu podpuszczał. Most sprzęt oddany. Tak, jeszcze mu go wyczyścimy ładnie. Niech się świeci jak psu jajca. Teraz to jest siłownia Mega Pro. Wszystko jest. Trabary, nie trabary, łamane, lejko. Patrzcie, co jedzie tam na gruba. Pompa sto pięćdziesiąt, pompa, Kajo wieziesz do mnie na Bielszowice. Uju! Pompa, będą pompować woda. Trafiło, że Marcin ma urlop od czwartego lipca, <clears throat> więc będę na Sopocie. Szykujemy formę życia. Głowa już widać mało tłuszczu. Jest już fajnie, dwa i pół procent tkanki tłuszczowej. Na mózgu, żartowałem. Na głowie, nie na mózgu. Także jadymy.
Paleciak harcuje i z gumą poluje, gdy dupę zobaczy, rozlega się strzał.
Oż ty gówniaku.
Zestaw gum nie byle jaki, od Marcina Rozrabiaki, chociaż psotnik jest z tej mendy, fajne są to powerbandy.
A, chce pana, już nie chciał.
Morda, gówniaku, do matki idziemy.